Okej, dzięki Gosiu. To też tego rodzaju sny są zaproszeniem do modlitwy, ponieważ często jest tak, że Bóg ostrzega nas przez słowo prorocze, przez sny, że na przykład diabeł coś planuje zrobić, że inni ludzie coś planują zrobić, tak? Albo po prostu zadzieją się pewne sytuacje, że, w których my będziemy poszkodowani. I coś, co chcę powiedzieć już tak na sam koniec, to nie nie bagatelizujcie proszę tych rzeczy. Jeśli macie jakiś sen i czujecie, że to dotyczy wspólnoty, albo w ogóle nawet chrześcijaństwa, tak? W sensie takim, że mm, niektórzy z was mieli takie na przykład jakieś wrażenia czy przekonania, które się na przykład tyczyły całego zespołu apostolskiego. Albo czegoś, co się będzie w kraju działo. I to są bardzo ważne informacje. I Bóg nie daje ci tych informacji. E, może tak. Większość przypadków jest takich, że Bóg daje ci takie informacje, żeby zrobić z tego użytek. E, I na przykład jak były te problemy, bo o co mi chodzi? Chodzi o to, że tak jak wspomniałem wcześniej, coraz więcej macie różnych snów albo wrażeń, albo informacji od Ducha Świętego, o których, o których wiecie, że to jest od Ducha Świętego i widzę, że one są coraz bardziej precyzyjne i widzę, że one tyczą się innych ludzi w Kościele albo na przykład całego Kościoła. I chodzi o to, że jeżeli nie uwolnicie tego, jeżeli nie uwierzycie w to, że to naprawdę Bóg do was powiedział i że to ma wagę, ta informacja, to prawdopodobnie uświadomicie sobie i zapomnicie o tym. Ale jak to będzie przekazane nam, w sensie mi, Ewie, albo osobie, której ta sprawa bezpośrednio dotyczy, to można z tego zrobić użytek. Okej? Jak Ewa została oszukana, bo jakiś złodziej się podszył pod Kingę, tak? To jedna osoba od nas z kościoła ma, miała pewne wrażenie, chodziła przez pół dnia z taką e, rzeczą, że coś po, może pójść nie tak u Ewy i nie zadzwoniła do niej. Zbagatelizowała to. I gdyby ona jej powiedziała, słuchaj Ewa, coś może być, zwróć na coś uwagę, że coś może być nie tak, to mogłaby się nie dać nabrać, bo to było dziwne, że Kinga przez Messengera prosiła o pożyczkę. <laughs> I może by się zastanowiła Ewa dwa razy, że coś jest nie tak, czemu nie zadzwoni. I no tak, poczekaj, tylko dokończę, dokończę wątek. Zobaczcie, Grzesiek, to, to była taka, to, to jest taka rzecz, mm, zobaczcie, taka bardzo pragmatyczna w codziennych rzeczach, to nie? I ma jakby ma duchowe rozeznanie o rzeczy, której jakby intelektualnie nie miał prawa wiedzieć, tak?
My byliśmy dwa tygodnie temu chyba na, na Zakrzówku, na tym całym tym zalewie. Pierwszy raz w ogóle w życiu byłem tam, mieszkam dwadzieścia parę lat w Krakowie. Pierwszy raz tam byłem się wykąpać. I byliśmy w poniedziałek, a z niedzieli na poniedziałek miałem sen, że policja dała mi mandat i to w ogóle w taki, za jakąś taką bzdurną rzecz. I jak wracaliśmy, to już wychodzimy na tą taką główną ulicę, do której, z której się docho- jakby już dochodzi do takiej, do takiego małego rondka. Jak byliście u mnie, to jest takie malutkie rondko, taka mała wysepka. Wychodzimy i patrzymy, że przy tym właśnie rondku stoi radiowóz policyjny. I normalnie bym poszedł w kierunku tego radiowozu, czyli byśmy, szli, szlibyśmy do domu, bo byłem przekonany, że tam się nie wolno kąpać, ale można tamtędy chodzić. Ale przypomniałem sobie ten sen i mówię, Boże, coś jest z tym radio, coś było na rzeczy z tym radiowozem, idźmy dookoła. Tak? I, i, i faktycznie szliśmy dookoła i patrzymy tam radiowóz w ogóle kilka osób zgarnął, bo się okazuje, że cały ten teren wokół Zakrzówka, wokół tego zalewu, to jest teraz plac budowy i nie można tam wchodzić. Była, był oczywiście znak jak byk, ale ja tego znaku nie zauważyłem. Eee, <laughs> tyle razy tam przechodziłem i zwraca, jako kierowca zwracam uwagę na znaki e, te samochodowe, więc widziałem, że nie mogą tam auta wjechać, a zupełnie nie zauważyłem, że po drugiej stronie jest znak zakaz wstępu też pieszym. Więc tak idziemy, patrzymy, policja, a podejdziemy sobie tam, to nie? I się pytamy policjantki, a co to tu się dzieje? No jak to? Tu jest, jest zakaz wstępu. <laughs> I chyba tam ze dwie czy trzy osoby były, którym policja wypisywała mandat. Więc gdybyśmy my wychodzili tamtą drogą, którą wychodziliśmy, z której zawróciliśmy, no to byśmy się nadziali na policję, która by nam wlepiła mandat za to, że jesteśmy na terenie placu budowy. I wiecie, taka prosta rzecz, w ogóle śmieszna rzecz, bo ten Ewa ma sukienkę, ja mam spodenki, gdzie kąpielówki jeszcze przesiąka, <laughs> jeszcze wod, wodą przesiąkały, ale twardo udajemy, że nie wiemy, co się dzieje, bo my tak w ogóle z innej strony idziemy i byliśmy zainteresowani, co to, co, co to tutaj się dzieje. <laughs> Inna rzecz, kupiliśmy ostatnio ogórki, dziesięć kilo chyba, żeby na zimę zrobić ogórki kiszone. I te ogórki chyba kilka dni stały, nie mieliśmy czasu ich zrobić i po tej całej chyba, ewang- tak, po ewangelizacji na marszu L G B T mówię, Boże, robimy to czy nie? Bo one już takie, już były takie dziwne, ale ja odruchowo, ja miałem przekonanie, dobra, robimy. Zrobimy to bez sensu, żeby się to marnowało, były one zalane wodą, więc powinno być okej. Ale ja mówię, Boże, a może nie? Podpowiedz mi, o co chodzi. I tak sobie chodziłem wieczorem z taką myślą, że Duch Święty mi podpowie. I mi podpowiedział, i nagle mi przyszła myśl, a miałem, jakby ja miałem chęć, żeby to robić.
I, mi przyszło, i jednak mi przyszła taka myśl, nie rób tego, że one się popsują. I faktycznie było tak, dlatego że zrobiliśmy jeden mały słoik z, z tych ogórków, które kupiliśmy, jeden mały słoik ogórków małosolnych. I one się popsuły. Więc tym bardziej, gdybyśmy zrobili, nie wiem, tam z dziesięć słoików innych, no to one wszystkie by się popsuły, cała praca poszłaby na marne. Zobaczcie, to są w ogóle jakieś drobne rzeczy, tak? Ale Duch Święty jest zainteresowany tymi rzeczami i On chce ci dawać precyzyjne informacje do twojego życia, do życia ludzi, którym, którym usługujesz. Wyczulajcie się na to, nie bagatelizujcie tych rzeczy, a będziecie mieć ich coraz więcej. Uczcie się we właściwy sposób wykorzystywać te rzeczy, a będziecie mieć coraz więcej. Jak w czwartek byliśmy w Cieszynie, głosiliśmy Ewangelię i chodziliśmy z tymi ankietami. I podchodzę do jednego taksówkarza, który akurat podjechał na dworzec autobusowy. Podchodzę do niego, pytam się, czy, czy chciałby zrobić taką, a nie inną ankietę. Mówi, że nie chce, bo nie ma czasu, czy coś tam powiedział. Ale w sumie jak tak z niego, jak tak z nim zagadałem, to rozmawialiśmy tyle, żebyśmy ze dwie takie ankiety wypełnili. Ale w każdym bądź razie rozmawiam z nim Ewangeli- o Ewangelii i miałem takie wrażenie, że coś jest z jego rodziną nie tak, że on teraz stoi przed jakimiś takimi dylematami e, związanymi z tym, że nie wie, co ma zrobić w swojej sytuacji rodzinnej. I jak tak mówię o takim życiu z Bogiem w praktyce, to mówię, że dzięki temu, że jakby, że możesz mieć bardzo precyzyjne informacje od Niego, że gdyby, że Bóg jest ci w stanie pomóc i bardzo precyzyjnie podpowiedzieć, gdy na przykład masz trudne sytuacje w rodzinie, nie wiesz, jaką decyzję masz podjąć, wydaje ci się, że jesteś między młotem a kowadłem. I on, słuchajcie, zdębiał. Nie mówiłem, mam słowo od Boga, Bóg mi powiedział, że masz takie, a nie inne problemy, co nie? Tylko mu dałem akurat taki przykład życia z Bogiem. I on widziałem, że coś w nim pękło, coś się rozkleił się i chyba nawet mu się ten, takie łzy w oczach pojawiły. Bo dotknąłem jego czułego punktu. Bo jest w sytuacji, w której sobie nie może poradzić, a ja mu mówię, że gdyby żył z Jezusem, gdzie twierdził, że on żyje z Jezusem, <laughs> tak, to by sobie poradził z tym. Wiedziałby, co zrobić. Ostatnio nawet jeszcze kilka innych rzeczy były, drobnych i mniej drobnych, ale naprawdę widzę tego i w naszym życiu, i w waszym życiu. Widzę tego coraz więcej. I w tych czasach, które nadchodzą, gdzie pewne rzeczy są niepewne, zmienia się prawo teraz bardzo dynamicznie i ciężko w ogóle nad tym nadążyć. Potrzebujemy tego. Potrzebujemy wsłuchiwać się w Boży głos, otwierać się na to, że On nas prowadzi w drobnych i, i takich bardzo poważnych rzeczach, bo będziemy naprawdę tego potrzebować, a jak nie, to będziemy mieć kłopoty. Amen.